Dzień dobry, witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie w dziewięćdziesiątym szóstym już odcinku mojego programu. Programu poświęconego miniaturom aut startujących w rajdach samochodowych, miniaturom w skali jeden do czterdziestu trzech, żeby było jasne. I tak jak z pewnością zauważyliście, w dzisiejszym odcinku postanowiłem podzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami na temat kolejnej miniatury pochodzącej od firmy Ixomodels, a dokładnie to przyjrzymy się bliżej modelowi Peugeota dwieście pięć T szesnaście Evo dwa, Peugeota, który był prawdziwym potworem, potworem z napędem na wszystkie cztery koła, z centralnie zamontowanym czterocylindrowym silnikiem o pojemności jeden przecinek osiem litra, wspomaganym turbiną, jak i kompresorem, generującym moc pięciuset koni mechanicznych. Także osiągi bohatera dzisiejszego odcinka były delikatnie rzecz ujmując niesamowite, co zresztą pozwoliło dwa lata z rzędu zdobyć tytuł Mistrza Świata w grupie B oczywiście. A co do samej miniatury, to przedstawia ona model, którym to w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym fińska załoga w postaci Timo Salonena za kierownicą oraz jego rodaka Seppo Harjanne w fotelu pilota zajęła drugie miejsce w rajdzie Monte Carlo, ustępując tylko Henri Toivonenowi i jego Lanci Delcie S cztery. Co do miniatury, którą widzicie na swoich ekranach, zacznę tak jak zawsze, czyli od jej malowania oraz kalkomanii. Z pewnością domyślacie się, że pomalowane jest to, co widzicie, na biało, na, podkreślam tak jak zawsze, metalowej karoserii, zaś wszystko pozostałe to, co białe, nie jest, czyli te tęczowe kolory, te tęczowe barwy, można rzec. Eee, Michelin, znaczek Shella, jedyneczka, Paris, no i wiadomo, wszystko tak jak przed chwilą powiedziałem, to co białe nie jest, to już są kalkomanie. Autko jest zrobione na licencji, a że akurat nie posiada żadnych reklam wyrobów tytoniowych, także tutaj nic nie zostało zbanowane, nic nie zostało cenzurowane, także wszystko jest kompletne, pokrywa się z rzeczywistością, nic a nic tutaj nie brakuje. Ja oczywiście ten model, tak jak wszystkie inne modele ze swojej kolekcji, już dużo wcześniej, dłuższą chwilę pozwoliłem sobie dokładnie obejrzeć, zbadać pod tą swoją lupką, która, przypominam, powiększa pięć tysięcy razy w poszukiwaniu jakichkolwiek odstępstw, jakichkolwiek rzeczy, do których po prostu mógłbym się przyczepić. No i powiem Wam, że jest to akurat z mojego egzemplarza bardzo zadowolony, ponieważ w jego przypadku te małe chińskie rączki się postarały, ponieważ akurat w tym punkcie pierwszym, w stałym punkcie pierwszym mojego programu Czyli przypominam, malowanie i kalkomanii, nic a nic nie udało im się zepsuć. Wszystko jest zrobione tutaj zgodnie ze sztuką. Także nie przedłużając, pełna dycha, pełna dycha i lecimy dalej. Następną rzeczą, którą chciałbym Wam tutaj pokazać, będą tak jak zawsze koła. Koła w przypadku tego modelu, tak jak widzicie sami, wzór felgi pozwolił na zaoszczędzeniu na hamulcach, ponieważ nawet jakby te hamulce jakimś tam cudem, dziwnym trafem były, no to wiadomo, że i tak i tak nie byłoby ich widać. Wzór felgi no, pokrywa się z oryginałem, z rzeczywistością i tak w sumie to jak ja to często mówię, jeżeli to byłby koncert życzeń, no to ja bym sobie tylko życzył, jakby te felgi zamiast tych dołków miały otwory, no to byłbym już naprawdę bardzo szczęśliwy, byłbym zadowolony, tym bardziej, że ja posiadam inne modele w swojej kolekcji, również tej wielkości, przypominam, w skali jeden do czterdziestu trzech, które posiadają bardzo podobny wzór felg i akurat tam jest to wykonane tak jak być powinno, czyli mają otwory, a nie dołki. I dlatego tak się zatrzymałem właśnie przy tych dołkach i tak w tej chwili na nie marudzę, ponieważ wiem, że da radę byłoby to zrobić, tym bardziej nawet jak ktoś interesuje się, że tam śledzi te, temat resoraków, jakichś tam matchboxów czy Hot Wheelsów, to jest skala jeszcze mniejsza, ponieważ jeden do, do sześćdziesięciu czterech i tam koła, które są w związku z tą skalą jeszcze mniejsze i również posiadają otwory, czyli da rady zrobić byłoby te otwory i dlatego tutaj tak się rozgadałem na temat tych otworów, że ich brak, a szkoda, ponieważ jakby to były jednak otwory, a nie dołki, byłoby o wiele, wiele lepiej, przynajmniej moim zdaniem. Cieszę się za to, że tutaj te koła posiadają jak same felgi na, napisy naklejone w postaci tych niebieskich kalek. Ja w połączeniu lupki i swoich okularów od Hinola rozszyfrowałem, że to, że to są mikroskopijne, naprawdę mikroskopijne napisy Speedline, te niebieskie na feldze, oraz cieszę się bardzo, że na ogumieniu tutaj również nie zabrakło, nie zabrakło producenta ogumienia, czyli Michelin w postaci tej białej kaleczki. Dlaczego tak się zatrzymałem w tej chwili przy tych kalkach? Ponieważ tak się składa, że mam tutaj akurat pod ręką, tak całkiem przypadkowo, bliźniaczy model. No co prawda z innego roku, ponieważ ten, przypominam, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, a mam tutaj model akurat z gazetki, dokładnie od DeAgostini. Akurat nie Monte Carlo, tylko rajd Finlandii i roku poprzedniego, czyli tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Załoga ta sama, model różniący się troszeczkę tam, powiedzmy, detalami w malowaniu i tak dalej. No ale właśnie. Chciałem wam tutaj pokazać tak na prędce, nie mam tutaj zamiaru porównywać takiego wiotę wszystkich elementów. One się tutaj w sumie wiele nie różnią. Model od DeAgostini również został wyprodukowany, przynajmniej ja tak podejrzewam. Jestem wręcz przekonany, że tak powiem, również został wykonany przez Ixo, przez Ixo dla DeAgostini.
Ale właśnie w związku z tym chciałem wam, że ma, posiadam te dwa modele akurat w swojej kolekcji, to chciałem wam pokazać tak na prędce. Będę wam starał się pokazać po prostu na prędce, pokazać takie e, diametralne różnice między nimi. No i tak jak widzicie, tutaj model z gazetki nie posiada na tych kołach. Koła praktycznie identyczne, tylko nie posiada tych naklejeczek. I teraz zobaczcie, jaka różnica, jak ja to często wspominam, szczególnie przy recenzji tych gazeciaków, że takie braki właśnie tak upośledzają, mocno do, dość kastrują, że wygląda to o wiele, wiele gorzej. Ostatni raz jeszcze rzut oka i lecimy dalej z bohaterem dzisiejszego odcinka, czyli model od Ixo. Wracając do kół, posiadają oczywiście bieżnik, ponieważ Monte Carlo tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, szczególnie w górnych partiach dużo śniegu, dużo lodu. Cieszę się, że ten bieżnik tutaj jest tak fajnie odzorowany. Widać ewidentnie, że to nie jest jakiś tam typowo asfaltowy. Pokazuję Wam ten bieżnik tak od przodu, ponieważ żeście z pewnością sami zauważyli, że akurat jak za przednimi, tak i za tylnymi kołami yy, przyklejone są, zamontowane są dość pokaźnych rozmiarów czerwonego koloru chlapacze. Jo, od tyłu jak chciałbym Wam ten bieżnik pokazać, no to nie byłoby w ogóle takiej możliwości, ponieważ tak jak widzicie sami, one są praktycznie aż do samej tej podstawki, <laughs> żeby nie mówić aż do ziemi. Zatrzymując się chwilę przy tych chlapaczach, pokażę Wam kolejną różnicę i tak, tak w temacie właśnie wykonana, wykonania. Model z gazetki, zwróćcie uwagę, myślę, że nawet nie trzeba tutaj się szczególnie skupiać. Po prawej stronie, za prawym tylnym kołem, ewidentnie ten chlapacz przesunięty do środka, do wewnątrz. Nie powinno raczej mieć to miejsca, to tak, to tak tylko na prędce Wam jeszcze pokażę. A tutaj pozostając w tyle, poza tymi chlapaczami, no to rzuca się oczywiście w oczy e, centralnie umiejscowiony tłumik, końcówka układu wydechowego. Tutaj tylko widać końcówkę, ale jak sobie tak popatrzeć pod tył, no to tam pod zderzakiem jeszcze się kryje coś więcej z tego tłumika, ponieważ on jest tam zadarty od razu tak do góry, do góry, ponieważ tak jak powiedziałem we wstępie, silnik jest umiejscowiony centralnie. I jak sobie tutaj popatrzymy przez te tylne okienko, przez tą tylną szybkę, <laughs> pleksi szybkę, no to widać, jak ten tłumik tam właśnie wchodzi w tą podłogę od spodu. Tam zamienia się w puchę, którą właśnie tylko widać z tej pozycji. I później ta z tej puchy, czyli z tłumika, znowu zamienia się w rurę, w rura, która właśnie wychodzi z centralnie tutaj umiejscowionego silnika. Silnika, do którego jeszcze przejdę za chwilę, jak będę tam omawiał bardziej, skupię się bardziej na wnętrzu. A póki co, to pozostańmy jednak jeszcze na zewnątrz. W tyle poza tym zajebistym tłumikiem, naprawdę ten tłumik no mi się tutaj poda- podoba strasznie, nie ukrywam tego. Nie dość, że jest rurą, no to jeszcze srebrną i w ogóle tak jeszcze za chwilę dojdziemy tam do sedna materii. Także tłumikowi daje pełną dychę. E, Pozostając w tyle, typowe dla Peugeota światełka, ładne światełka, trzeba się naprawdę przyjrzeć, żeby zobaczyć ten pin mocujący je do karoserii. W ogóle mi on nie przeszkadza, tym bardziej, że one są tak fajnie podzielone właśnie na sekcje. Tutaj są pomarańczowe, czyli kierunkowskazy, te jaśniejsze kropki, czyli światła cofania, czerwone bardziej stopki. Do tych tylnych świateł nie mam dosłownie nic.
Przednie również typowe dla Peugeota, wiadomo, takie typowe pinowce, aczkolwiek w przypadku tego modelu, no jak ktoś mnie trochę dłużej zna, no to wie, że ja zawsze maru-, marudzę na te piny, ale w przypadku tego modelu jakoś tak mnie to strasznie nie kłuje w oczy. I tak zatrzymując się przy tych światłach, zwróćcie uwagę, tutaj również są kierunkowskazy, one są razem zespolone z tą właśnie lampą yy, główną, centralną i tak powiem wam, one są tutaj właśnie takie, jakie być powinny, pomarańczowe. A pokażę wam właśnie tak dla porównania model od, yy, z gazetki, od DeAgostini. Już są takie pomarańczowe, ale już bardziej wpadające wręcz w czerwień, że tak powiem. Takie aż nienaturalne. Za bardzo podkręcone moim zdaniem. Dobrze. Podsumowując, światła podobają mi się, pełna dycha, nie mam tutaj do nich żadnych jakichś tam zastrzeżeń i pozostając tutaj w pasie przednim, podoba mi się grill, podoba mi się, zobaczcie sobie sami, bardzo fajnie odwzorowany lew. Naprawdę on jest niewielkiej wielkości, ale jest dosłownie taki, jaki być powinien, nic mu nie brakuje. <clears throat> Tutaj w tym centralnym wlocie powietrza i to w sumie w locie powietrza właśnie nie do silnika, bo przypominam, silnik jest centralnie czy tam z tyłu, ale tutaj jest właśnie wyrąbany w masce wielka, wielki otwór, żeby nie mówić, <laughs> żeby nie powiedzieć dziura, jest wielki otwór, który w zasadzie był tym, miał za zadanie bardziej takie aerodynamiczne, dociskowe. Tutaj właśnie przez ten wielki centralny otwór w zderzaku powietrze miało wpadać, tędy miało wylatywać. Przynajmniej ja tak uważam, ja tak myślę, jeżeli się myśl, jeżeli się mylę, no to możecie mnie śmiało w, w sekcji komentarzy oczywiście wyjaśnić, jeżeli się mylę. I tutaj pokażę Wam kolejną różnicę. Zwróćcie uwagę, tutaj właśnie w tym centralnym wlocie jest na tej kratce. Ta kratka jest kalkomanią. To nie jest prawdziwa kratka. W modelach od Ixo zdarza się. Mam parę modeli, które w tym miejscu właśnie w tym centralnym otworze zderzaku mają naprawdę prawdziwą siateczkę. To jest akurat, ja to dokładnie zbadałem za pomocą tej swojej lupki. To jest tylko taka kalkomania imitująca siatkę, ale zwróćcie uwagę, tu jest napis Peugeot, a właśnie yy, model z gazetki, model od De Agostini, już tego napisu Peugeot jest pozbawiony. Tak, poza tym to jest w sumie wszystko tak samo, ale już zabrakło dwa centy na napis Peugeot. Yy, dobrze, pozostając tutaj w temacie tych wlotów, wylotów, yy, no to tak jak powiedziałem, tutaj wielki wyrąbany yy, w masce, taki aerodynamiczny. Yy, później następnym wylotem, który chciałem Wam pokazać, będzie ten na dachu, który tutaj, za pomocą którego miały, miało wpadać właśnie powietrze tam do komory silnika. Yy, on myślałem, że jest otworem, ponieważ ta czarna kreska, ta czarna kreska, która jest kalkomanią, ona naprawdę tutaj świetnie oszukała mój mózg, tym bardziej, że mam również w swojej kolekcji, no wspomnianą już dzisiaj we wstępie, Lancię Deltę S cztery Henriego Toivonena i ona akurat tutaj na dachu ma bardzo podobne rozwiązanie i jest to prawdziwy otwór, <laughs> naprawdę, nie taka czarna, tylko naklejona kreseczka. No ale chciałem Wam zwrócić uwagę, że tutaj jest właśnie imitacja tego wlotu. Wloty centralne tutaj boczne w tych poszerzeniach, w błotnikach jak po jednej, tak wiadomo, równolegle po drugiej stronie, które naprawdę tutaj w ogóle te poszerzenia robią tutaj całą robotę w wyglądzie tego całego body kitu. Tutaj za tymi tylnymi okienkami również są wloty, przynajmniej tak mi się wydaje, tak to wygląda. Również cały czas do tej komory, do tej komory silnika. Na dachu wloty kabinowe, tutaj są fajnie zaakcentowane srebrnym kolorem, te takie prostokąciki. I tutaj kolejna różnica, ponieważ model od De Agostini ma to tylko tak o, zobaczcie sobie sami, zaakcentowane, no wiadomo, obrysem, ale już to pomalowane nie jest, zabrakło. I z wlotów wylotów, ostatnim takim wylotem można powiedzieć, w tyle te paski, które żeście już wcześniej widzieli, w tym o właśnie miejscu, to jest również e, otwór wentylacyjny, za pomocą którego ciepłe powietrze z komory silnika miało ujść na zewnątrz. E, Z takich drobnych elementów, no to oczywiście antenka na dachu koloru czarnego. Kolejna różnica, ponieważ e, model od De Agostini ma tą antenkę w kolorze srebrnym. Nie wiem czemu, no ale taka jest właśnie różnica między nimi. E, lustereczko, lustereczko od Ixo, typowe lustereczko od Ixo, w którym się przejrzymy, w którym się odbija. E, kurde, tak kręcę tym modelem, ponieważ chciałem wam pokazać, chciałem wam udowodnić. O, teraz nawet to, teraz to widać, jak się skupicie na tym lusterku, że ono jest prawdziwym lusterkiem. Odbija się górna krawędź drzwi, a w modelu od De Agostini oczywiście zwykła tylko szara folia i tam akurat się nie przejrzymy. Tak zresztą we wszystkich gazeciakach. Z takich drobniejszych elementów, jeżeli chodzi o tutaj o, o wygląd zewnętrzny, to chyba wam już wszystko, wszystko powiedziałem, nic nie ominąłem poza właśnie e, wisienką na torcie, e, wisienką na torcie, creme de la creme, jak ja to mówię, czyli te wielkie skrzydło, wielkie skrzydło e, z napisem Peugeot, e, które tutaj czyni z tego modelu naprawdę prawdziwy Batmobil, że tak powiem, w cudzysłowie. E, oczywiście tutaj również są e, drobne różnice, jeżeli chodzi o te skrzydło. Już nie chodzi mi o sam napis tutaj Peugeot, który w przypadku akurat modelu od Ixo jest mniejszy, a wiadomo, w modelu z rajdów Finlandii był akurat większym, ale tutaj diametralna różnica polega na tym, o, tak wam postaram się pokazać w ten sposób, yy, że w tym modelu od De Agostini, czyli z roku wcześniejszego, tutaj były takie, zwróćcie uwagę, słupki, takie paliki podpierające te skrzydło jeszcze, a tutaj w modelu od Ixo tego elementu zabrakło, a właśnie tutaj ten się bardziej pokrywa z prawdą, ponieważ coś takiego rzeczywiście miało miejsce. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o ten wygląd zewnętrzny. Zakończę tym skrzydłem, które naprawdę tutaj mi się bardzo yy, podoba, akurat w przypadku, w przypadku Peugeota dwieście pięć. Ono, tak jak powiedziałem przed chwilą, robi tutaj największą robotę, największą furorę.
I przez te okienka, przez te dosyć pokaźnych rozmiarów okienka, tak spróbuję przejść do wnętrza. We wnętrzu powiem Wam od razu, obydwa te modele różnią się i to na korzyść właśnie tego od X-a, ponieważ yy, właśnie kompletna kierownica, kompletna, czyli mam na myśli ma wszystkie manetki, jakie kierownica powinna mieć, ale tutaj diametralna największa różnica jest w pulpicie. Tutaj cały ten kokpicie w sumie, cały kokpit yy, świetnie odwzorowany. Nie wiem, czy ja będę Wam w stanie to pokazać, ale tam naprzeciwko kierownicy komplet zegarów, po przeciwnej stronie, może w ten sposób będzie lepiej to widać, o, nawet teraz to lepiej widać właśnie od strony pilota, jak w środkowej części yy, masa przycisków, pstryczków, elektryczków, tak jak to miało miejsce w rzeczywistości. Tutaj naprawdę w przypadku tego modelu od Ixo yy, jest na bogato, tak jak to być powinno. W środkowej części, czyli tutaj w tym tunelu środkowym, tak jak widzicie, te wszystkie cięgna od zmiany biegów, od skrzyni, yy, zmiany biegów, które tam o, aż biegną do tyłu, ponieważ te wszystkie mechanizmy są tam oczywiście, wiadomo, w tylnej części. Wszystko to jest fajnie yy, zaakcentowane, tak to było w rzeczywistości, tak na srebrno. Akurat w przypadku modelu od DeAgostini wygląda to zupełnie inaczej, yy, ponieważ kokpit jest biedny, jest tylko tak na czarno odlany yy, i dosłownie nie ma tam dosłownie nic a nic, żadnych tam przycisków, żadnych pstryczków, elektryczków, nie ma tam no dosłownie nic, jest tylko czarny, goły plastik. E, tak samo jak te wszystkie cięgna, one są w zasadzie bliźniacze, ale właśnie nie pomalowali tego na srebrno. Tutaj to jest tylko po prostu takie zwykłe, czarne, podsta- podstawowe, że tak ujmę. Ale za to wyłapałem taką różnicę, że w modelu od yy, DeAgostini, czyli tym z gazetki, zobaczcie, tam pod fotelem pilota na czerwono jest gaśnica, a tutaj takie było moje naprawdę wielkie zdziwienie, jak już tak sobie porównywałem te dwa modele, ponieważ model od Ixo, o, popatrzcie sobie sami, gaśnicy tam nie ma. A tak poza tym, jak już wspomniałem o fotelach, no to bardzo fajnie, takie o, o dziwo, niebieskie. Pierwszy raz chyba się spotkałem z niebieskimi fotelami kubełkowymi, uzbrojonymi, uzbrojonymi w czerwone e, pasy, e, czarne napisy na żółtym tle Zabelt. No i właśnie, e, aha, jeszcze lustereczko, bodajże tam widać, tak, lusterko jest pod sufitem, lusterko, które również jest prawdziwym lusterkiem, lusterko wsteczne mam na myśli. No i tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o wnętrze tego modelu, no to tutaj, tutaj z kolei tą wisienką na torcie będzie oczywiście ten silnik, który żeście już widzieli, jak wam pokazywałem rurę wydechową. Tutaj naprawdę to, że on jest pomalowany właśnie na srebrny kolor razem z tym właśnie tłumikiem, to naprawdę robi tutaj robotę. Widać tutaj i kolektor, i pokrywę zaworów, i wszystko naprawdę, cały ten silnik świetnie wyglądający tutaj po prawej stronie tej tylnej części modelu. I teraz dla przykładu, czemu tak się skoncentrowałem właśnie na tym, że on przez to, że jest pomalowany na srebrno, tak to fajnie wygląda. Zwróćcie uwagę, Jak to wygląda właśnie w modelu od De Agostini. Jest ten sam silnik, ale on tutaj w ogóle nie jest zaakcentowany innym kolorem, yy, tylko ten tłumik jest srebrny i tak naprawdę za chwilę to wszystko już się zamienia w czarno, szaro, buro, ciemno i do dupy można powiedzieć. Na, naprawdę, tutaj w tym tyle jest y, niesamowita, diametralna, że tak powiem, różnica w wykonaniu y, między modelem katalogowym a tym pochodzącym z gazetki. No i w sumie to tak tym silnikiem, bo tak poza tym to już w tym wnętrzu nic nie udało mi się dojrzeć. Myślę, że myślę, że zakończę. I podsumowując, to powiem Wam, że bohater dzisiejszego odcinka spełnia większość moich oczekiwań, jakie mam co do modeli tej wielkości, przypominam, w skali jeden do czterdziestu trzech. Poza tym uważam, że jako przedstawiciel kategorii rajdowe legendy, i to muszę podkreślić, powinien się znaleźć w każdej kolekcji o tematyce rajdów samochodowych, ponieważ po prostu, po prostu nie może być inaczej. A moja ocena końcowa w skali szkolnej oczywiście to takie powiedzmy yy, piątka minus. Za te koła, za te koła, które naprawdę jakby to zamiast tych dołków były, yy, były otwory, to byłaby pe- pełna piątka, nawet solidna piątka, a tak właśnie przez to, że te koła takie trochę nie po mojemu, to tylko piątka minus. No i co? Dzięki Wam wielkie za uwagę, jeżeli ktoś wytrwał do tej chwili. Yy, jeśli macie jakieś pytania lub propozycje, odsyłam Was do sekcji komentarzy, tak samo jak zresztą odsyłam Was do zakładki wideo, czy aby nic Was tam ciekawego nie ominęło. A dla oglądających do samego końca, tak jak zwykle, niespodzianka w postaci spoilera odcinka następnego. Tymczasem się, ja się już będę z Wami żegnał. Do następnego i nara.